Dzisiaj będzie trochę w nietypowej formie przeprowadzę nagranie, natomiast myślę, że każda pora i miejsce jest w sumie dobre, żeby podzielić się z Państwem pewną dozą informacji, która może dotyczyć i konsumentów, i przedsiębiorców. A akurat dzisiaj chciałem mówić o tych zmianach, które zostały wprowadzone do ustawy Prawo upadłościowe i dotyczą bezpośrednio najmniejszych przedsiębiorców. Także do śledzenia i oglądania wideo serdecznie zachęcam. O tym, co czeka konsumentów, czyli też osoby fizyczne nie prowadzące działalności gospodarczej, po ostatniej nowelizacji zostało już wskazane w poprzednich nagraniach, do których oczywiście obejrzenia bardzo zachęcam. Natomiast zarówno i na naszych stronach internetowych, i też na stronach innych kancelarii jest stosunkowo niewiele informacji na temat tego, jakie zmiany zostały wprowadzone w odniesieniu do mikroprzedsiębiorców, czyli osób fizycznych, które prowadzą tak zwane jednoosobowe działalności gospodarcze. Tytułem wstępu nadmienię tylko, że nie ma tutaj, ustawa nie rozgranicza obowiązku złożenia wniosku o upadłość od tego, jak dużym jest się przedsiębiorcą. Także zarówno bardzo mały przedsiębiorca, jak i duża spółka kapitałowa w momencie powstania stanu niewypłacalności powinna podjąć odpowiednie kroki zaradcze celem właśnie wszczęcia postępowania co najmniej upadłościowego. Jeżeli chodzi o osoby fizyczne, które prowadzą działalność gospodarczą, no to na pewno przesłanką do złożenia takiego wniosku o ogłoszenie upadłości jest stan niewypłacalności. Ten stan niewypłacalności już też był przeze mnie kilkukrotnie omawiany, natomiast przypomnę, że jest to stan, w którym dłużnik traci zdolność do wykonywania wymaganych zobowiązań pieniężnych i nie w każdej sytuacji, nie w każdym przypadku trzeba posiłkować się tak zwanym domniemaniem. Co zresztą też widuję w artykułach, które są pisane przez osoby zajmujące się prawem upadłościowym. Niektórzy twierdzą, że każdorazowo trzymanie się tego 3-miesięcznego terminu w spłatach dopiero wtedy aktywuje powstanie stanu niewypłacalności i obowiązek złożenia wniosku o upadłość. Niemniej w praktyce to jest tylko domniemanie, które może być pomocne, jeżeli utrata zdolności do spłaty, czyli tutaj podkreślam, chodzi konkretnie o utratę zdolności, jeżeli ona nie jest jasna. W sytuacji, kiedy przedsiębiorca traci jakąkolwiek możliwość wykonywania dalszych spłat na rzecz wierzycieli, automatycznie jest to moment, który powinien go zmusić do tego, aby ten wniosek o upadłość złożyć. I niekoniecznie tutaj nie musi wcale czekać na spełnienie na zaistnienie tego warunku wynikającego z domniemania, czyli nie musi czekać na 3-miesięczne zaległości. Także pierwszym kryterium, które determinuje złożenie wniosku o upadłość, jest oczywiście stan niewypłacalności. Drugim kryterium jest tak zwana wielość wierzycieli i ona tak samo jak w przypadku większych firm, jak i mniejszych, oznacza tyle, że w ogłoszeniu upadłości wobec dłużnika jest możliwe wtedy, kiedy posiada on co najmniej dwóch różnych wierzycieli. I tutaj też warto wspomnieć, że, bo niekiedy takie pytania pojawiają się, co jeżeli mamy jednego wierzyciela, natomiast posiada on kilka wierzytelności do dłużnika. No wiadomo, że w takiej sytuacji sąd nie ogłosi upadłości, bo tutaj prawo upadłościowe jednoznacznie wskazuje, że to jest postępowanie, które ma na celu dochodzenie, ma na celu wspólne dochodzenie roszczeń przez wierzycieli od dłużnika. W związku z tym musi występować co najmniej dwóch różnych wierzycieli. I to jest druga przesłanka, czyli wielość wierzycieli. Trzeci warunek, który jest najczęstszą przeszkodą w ogłoszeniu upadłości przez mikroprzedsiębiorcę, jest majątek odpowiedniej wartości, który wystarczy na koszty postępowania upadłościowego i częściową spłatę wierzycieli. Nie, jakby brak odpowiedniego majątku, który mógłby pozwolić na spłatę jednego i drugiego, oczywiście nie zwalnia z obowiązku złożenia tego wniosku o upadłość. Tutaj nawet jeżeli ten przedsiębiorca wie o tym, że nie ma nic, nie ma nawet telefonu komórkowego, komputera i ten wniosek z pewnością będzie oddalony, mimo wszystko on powinien złożyć wniosek o upadłość i to nie w jego gestii leży ocena wartości majątku, który posiada, bądź nawet jeżeli go nie posiada, to również ten wniosek powinien do sądu trafić. I te trzy warunki w odniesieniu do firm jednoosobowych w żadnym wypadku nie zmieniły się na skutek wejścia w życie tych nowych przepisów. To, co się istotnie zmieniło, to jest zmiana celu postępowania upadłościowego wobec osób fizycznych. Przed nowelizacją to postępowanie powinno być prowadzone tak, aby w maksymalnym stopniu zaspokoić wierzycieli. Natomiast po ostatniej zmianie głównym założeniem postępowania upadłościowego jest wobec przedsiębiorców jest oczywiście zaspokojenie wierzycieli, natomiast powinno być ono też prowadzone w taki sposób, aby osobie fizycznej umożliwić oddłużenie. Kolejną istotną kwestią, która ma znaczenie dla wielu przedsiębiorców, jest to, że dochodzi do zmiany trybów oddłużenia w ramach takiego postępowania. Oddłużenie w ramach postępowania upadłościowego wobec przedsiębiorcy jest możliwe na tych samych zasadach jak wobec konsumenta w ramach upadłości konsumenckiej. Może ono mieć miejsce wtedy, kiedy może ono mieć miejsce poprzez automatyczne oddłużenie przedsiębiorcy, poprzez upadłego przedsiębiorcy, jeżeli ten upadły przedsiębiorca wykazuje trwałą niezdolność do wykonywania jakichkolwiek płatności w ramach planu spłaty wierzycieli. W takiej też sytuacji, podobnie zresztą jak konsument, może uzyskać oddłużenie bez jakichkolwiek dodatkowych płatności.
Drugi schemat oddłużenia dotyczy sytuacji, w których dłużnik wykazuje czasową niezdolność do spłaty tych zobowiązań. W takiej też sytuacji może dojść do warunkowego umorzenia. Ten okres warunkowego umorzenia trwa 5 lat. Jeżeli w tym okresie czasu nie dojdzie do poprawy sytuacji ekonomicznej przedsiębiorcy, upadłego przedsiębiorcy, to wtedy też dochodzi do automatycznego oddłużenia, przy założeniu takim, że oczywiście żaden z wierzycieli nie złoży wniosku o ustalenie planu spłaty wierzycieli. Trzeci wariant ma on związek oczywiście z planem spłaty wierzycieli. I tutaj w kontekście planu spłaty wierzycieli też warto wspomnieć o tym, że zmienia się okres, na jaki może być on ustalony. Dotychczas, czyli do momentu de facto do 23 marca, plan spłaty wierzycieli mógł trwać maksymalnie przez 36 miesięcy. W sporadycznych sytuacjach mogło dojść do jego nieznacznego wydłużenia. Po nowelizacji, czyli po zmianie przepisów, plan spłaty wierzycieli może trwać nawet i do lat 7. I tutaj warto też wspomnieć, że kolejna zmiana to oczywiście jest to zmiana, która dotyczy tego, że plan spłaty wierzycieli w postępowaniu upadłościowym przedsiębiorców nie jest elementem obligatoryjnym, ponieważ tak jak wspominałem, istnieje możliwość pominięcia tego planu spłaty i automatycznego oddłużenia. Także jeszcze wcześniej, każdorazowo, kiedy sąd ogłaszał upadłość przedsiębiorcy, dochodziło do likwidacji jego majątku i na skutek likwidacji tego majątku nie można było zaspokoić wszystkich wierzycieli. Dochodziło do ustalenia planu spłaty wierzycieli. Na chwilę obecną plan spłaty, tak jak już wspominałem, obligatoryjny wcale nie jest, ma on bardziej charakter fakultatywny. Kolejna, już w zasadzie ostatnia zmiana, o której chciałbym wspomnieć, to jest to okoliczność, która tak naprawdę chroni wielu upadłych przed tak zwaną bezdomnością, ponieważ jeszcze do niedawna było tak, że jeżeli w upadłości konsumenckiej dochodziło do tego, że upadły tracił nieruchomość, którą faktycznie zamieszkiwał, no to mógł liczyć na otrzymanie środków na wynajem innego lokalu mieszkalnego na okres od roku do 2 lat. Tego typu sytuacja w ogóle nie miała miejsca w przypadku przedsiębiorców, gdzie w zasadzie, mając do czynienia z mikroprzedsiębiorcą, też można się zastanawiać, dlaczego akurat mikroprzedsiębiorca ma być gorzej traktowany w tym zakresie niż konsument. Tym bardziej, że posługując się już jakby takim trochę kolokwialnym takim rozumowania, jeżeli mamy przedsiębiorcę, którego dochód comiesięczny wynosi 3000 zł, ma on niewielką ilość zobowiązań, a z drugiej strony możemy mieć do czynienia z konsumentem, który zarabia 25 tysięcy netto każdego miesiąca, ma kilka milionów zobowiązań, no to dlaczego jeden ma być gorzej traktowany niż drugi, prawda? W Od 24 marca każdorazowo, kiedy dochodzi do likwidacji majątku upadłego przedsiębiorcy i dochodzi też do tego, że traci on nieruchomość, w której on, a także jego rodzina faktycznie zamieszkują, istnieje możliwość, aby otrzymać środki na najem innego lokalu mieszkalnego na okres od roku do 2 lat. Tym samym przedsiębiorca nie musi się obawiać tego, że na skutek postępowania upadłościowego straci również dach nad głową.